Halo, halo, hej, cześć, siemanko, z tej strony oczywiście Toud. No i zapraszam na odcineczek pod nazwą, nie wiem jaką muszę jeszcze wymyślić, ale będziemy dzisiaj testowali LOU. No i co? Od razu lecimy z tym. Ogólnie jest już od razu po aktualizacji. Teraz będą wszyscy grali tym. Chociaż nie, bo to jest 12 ranga, czyli że jeszcze aż tak, nie wiem, pewnie już aż tak pewnie jeszcze ludzie nie nerdzą. I chciałem, o no właśnie, jednak tak, jednak nerdzą. Zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie. Dobrze. Chciałem tylko sprawdzić ekran porażki. Aha, tak, zwali się ciastem. Co jest jakiś tort lodowy. -2, dobra. No i co? Teraz lecimy do kolejnej gierki. Cześć. No i dobra, to była właśnie tak skrzynka. Mamy mapę wypalony kamień. To są pierwsze pucharki, także zrobimy tutaj nie mało winów. Oj, nie mało winów to będziemy porobić. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, nigdy jeszcze o tym nie grałem, jak widzicie, nawet tego, nawet nie na puszki nie grałem, jak wiecie. Jakiś wiecie, tutaj tak? O kurde, ale fajne. Ale noob. A! No nie mówcie, że przegram. A! No. On tak strasznie wolno chodzi. Nie podoba mi się to. Ale że S? Fajny jest gościu. 480. Czyli pewnie, że na Star Powerze pewnie będzie zadawał około 600. Dobra, teraz musimy zrobić tego Colta. Ale że S? Ziomuś, jestem bogiem tej gry. I tego. Możecie zostawić łapkę w górę. O, już jest tego. Wielkie starcie. Lol.
Dobra. Sprawdzimy sobie, co tutaj mamy. Hop. No nie no. Cholipka. Chciałem się trochę pobić, a tutaj taka średnio, no. Dobra, lecimy dalej. Zagraj ponownie. Sobie przedstawimy tego. Jeszcze chciałem sobie jakby w strefie kogoś zatrzymać tego. Tylko że tutaj jakby nie ma jakby takiego środka. Takiego przekazanego, tylko jakby taki otwarty środek jest, o. Dotykam. O ty, nie! No nie, to są jakieś boty, no. Ez. Ziomuś. On jest prosem. Chcesz się bić? Giń. Ziomuś. Jestem bogiem tej gry. Z kim ty w ogóle zadajesz, powiedz mi. Powiedz mi. Dla kogo ty się uważasz, że chcesz się ze mną mierzyć? Co? No, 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 no. Dobra, lecimy dalej. Błagam, nie gin, błagam cię. Dobra, aż dam ci się uleczyć, bo już mnie wkurzasz. Ale dobra, zagonię go tutaj, o. Bot. Bot go wyjaśni. Bo nie. Nie. Nie gin. Wow, ale pro. O kurde. Wiecie co? Ja... O ty. Sobie wezmę tego bota. Uwaga. Nie, ci kręcę. Chodź za mną, typie. Tak, ty. Fajny on jest właśnie... Fajny na boty jest. Ojoj, bo mi się... Czekajcie, szybko o, wyłączymy sobie to, żeby nie było taki dziwny ekran. Dobra. Lecimy dalej. Gdzie on jest? O ja! Ez. Ez. Drugi raz numerem 1 jestem. Gramy kolejną gierkę. A więc jesteśmy w drugiej gierce. Najpierw Karla tutaj sobie wyjaśnił. Dawaj mi powiem Power Cubesa.
Ale dostał stuna. Nie może wyjść, nie może wyjść, typ. Dawaj, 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 walcz ze mną, walcz, walcz, walcz. O ty. Że sobie na za dużo pozwalał. No dlaczego oni się tak wybijają bez jajec, no. Masakra. Dobra. Spróbujemy jakby mieć mało pucharków i zobaczyć, znaczy mało tych. Jakby, na przykład może być tak, że o, nie będę miał żadnego Power Cubesa. Na przykład to. Nie będę też po nich zbierał. Nie, błagam, odejdź sobie. Ha. Dobra. Nie będę zbierał Power Cubesów, bo zobaczymy, co nam pójdzie. Dobra, za mną jeszcze poszedł. Czyli, że jeszcze nie odkrył. Nie chcę też wziąć tych Power Cubesów. Jest coś tutaj w krzakach. Tam. El Primo, dobra. Ile ma? Dobra. Postaram się to wygrać. Mam strasznie malutko. Ez. I teraz gram tak, że tego gram bez Power Cubesów. Gram bez Power Cubesów. I zobaczymy, czy bo rzeczywiście mało boty może są i tak dalej. Bardzo malutko ludzi ma te 0 pucharków. No i zobaczymy sobie. No tak, miałem nie zbierać skrzynek. Najpierw sobie lecimy po ko. O ty. Chodź po co? Dobra. Jeszcze nie wiem, co jest tak naprawdę, co to teamowanie. Dobra. S. Teraz lecimy po tą nitę. S. Jeżeli to wygramy, to jestem bogiem tej gry. 8-bitowiec. Przegram to. Dobrze, dobrze, dawaj, dawaj. Leć po tego bot. Dawaj, dawaj. Nie, nie. Kurczę, dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz, bo to tak nie może być, że tego. 38 pucharków, tak o. No, nie, nie, nie może być tak, by... Jeszcze raz. Bez skrzynek. Bo to tak nie może być, że ja tak o sobie przegrywam. Nie, tak, nie, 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 nie. Ja... Piesek mi jeszcze chodzi. Siema, Brok, dobra. Ciebie tam na S rozwalę. Szczególnie, że ty tak sobie tak spukasz się tak o z tych... Ze strzał swoich.
Dobra. Jeszcze, dobra, dobra. No nie. Dobra. Jeszcze wziąłem ten niechcący ten Power Cubes. Przepraszam. Kurczę. Nie, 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 nie. Uciekam. Mój frag. Dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. To będzie mój frag. Nie bota. A, no nie. Dobra. Tam jest kolejny Barley. Dobrze. To jest mega fajne. Dawaj, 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 ale ten Barley. <laughs> O, ty zabrałeś mi mojego fraga. Dawaj. On po prostu miał tyle tych. Jest. Dobra. Jeszcze jedna gierka. Jeszcze jedna gierka. Tutaj mamy już, już piątą rangę. I będziemy jeszcze jedną. Teraz już na pewno bez Power Cubesów. Uda mi się. Na pewno. Potem MZ. Ems. Dobra, może to jest Shelly jakaś. Czy Shelka? No. Dobra. Nie biorę tych Power Cubesów. Ta Ems już ma. Nie, proszę. Nie. Nie mogę zginąć przez tą Ems. Nie! Nie! 10 łapek w górę. To może mi się uda. Tego. Ale tak, to nie zamierzam bez Power Cubesu grać. Nie zamierzam. Wolę rzucać lodami poprzez tą lodziarnię. Z tymi jednak tego zielonymi żetonami, czyli Power Cubesami. Bo ja nie umiem inaczej grać. Nie da się grać. No wiecie, jak tu taka Colette na dwóch. Z taką lodziarnią. Nie ma to kompletnie szans. Hej. Jak się czujesz? Jak dzisiaj ci minął dzień? Bo u mnie dobrze.
Uuu, man! To było w stanie krytycznym, ale dałem radę. Mogę? Wow, prawie. Żem zginął. Uleczymy się na chwilę w krzaczku. Leczonko, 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 dobra, lecimy. Ale się... Co? Tańczonko, tańczonko. Co jest ze mną nie tak? O ty. Mam już ulta. Ej, czy tylko ja tego? Kurczę. Dobra. Niestety zginąłem. Gram jeszcze raz, ostatni raz. A potem idziemy na może salę treningową. No dobra, także jesteśmy w grze. Dosyć długo nam tego. Dobra, nie chcę się teamować. O. Dobra. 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 Gościu. No ej! Nie no, ja to przegrałem w tą grę. No nie! Uff, nie gram w tą grę. Głupia gra. 32 pucharki, dobra. Sobie pójdziemy tego, na salę treningową. Czyli sobie wypróbujemy go. Wypróbuj. Lecimy na gierkę. I sobie zobaczymy tego w ile. Po prostu jest. Że sobie robi ten tego. Czyli, że trzeba trzy razy uderzyć. Czekajcie. Raz, dwa, trzy. No, trzy razy trzeba. Uwaga, a tutaj?
A jestem ciekaw tylko, czy... No czekajcie, tylko jeszcze go całkowicie zamrożę i zobaczę, czy... Czemu się nie tworzy ten... Czemu się nie zamraża? To chyba na typach jest chyba tylko. No sprawdzę tutaj. Uwaga i... Zamrażaj się. Ej, w ogóle sprawdzę, czemu on tak tego? Czy jakąś odlodówką, czy jakimiś tymi? Uwaga, lecę. Leci. Uwaga. Przybliżenie. Oni jakąś taką jakby... Jakąś probówką? Czekajcie, sprawdzę jeszcze raz. To jest jakaś zamrażana butelka to jest. Jak nic. Oj, to tylko już tego. Niestety nie za bardzo, ale mogę sobie otworzyć jedną skrzynkę. Uwaga. Jeżeli... Uwaga. Nie ma nic. Hop, Tara i El Primo. Dobra. Dobra, w takim razie tego. Gramy, jeszcze sobie zagramy jeszcze duo z randomem. Sprawdzimy sobie, jak sobie radzi na duo. Czy w miarę git, czy tak średnio. Mamy tutaj Doga. Cześć. Przynajmniej tego fajnie, że chociaż tego. Puścimy mu kciuka w górę. Mam nadzieję, że on jest jakiś prosem i tego, i po prostu aż tak szybko nie zginie. O, bardzo, bardzo dobry krok. Obijaj, obijaj, obijaj. Bardzo. Dobra. Puściłem mu kciuka w górę. Dobra. Pomóż, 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 pomóż. Pomóż, pomóż. Nie no, powinniśmy to wygrać. Mamy jakiegoś prosa. Mój frak. Dobra, lecimy dalej. Sorry, że w ogóle nic nie gadałem, ale po prostu byłem trochę... Nie, nie, bateria, proszę cię. Dobra. Oj, oj, oj. Ile ma? O kurde. Przypał, przypał, przypał.
I jesteśmy lepsi. Dobra, tutaj ten typ. Nasz. Idź się, żuj. Idę pomóc. To będzie na pewno mój frag. Nie, nie zabijaj go. Ja zabijam tego. Ja zabijam tego Byrona, a tamten. Czyli na duo bardzo sprawdzę. Jeżeli na te boty, co nie, jak on się stopuje, tak pięknie to wygląda. Aż nawet go zaproszę, bo był prosem. Zobaczymy sobie tego. Oj, nie to. Sobie jeszcze dziennik bitew i sobie go zaproszę do znajomych. Ma 9 power. I tego. No, pros. Pros. Dobra, to co? Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie strzelić łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale, bo to bardzo, bardzo ważne. Podobijam 100 subów do końca roku. Fajnie, jakby to było, jakby to po prostu, jakby to udało się. Także proszę, byś zostawił subskrypcję. Dziękuję bardzo. Cześć.
But I wasn't grown up in mine.